Biblia jasno mówi, że nadejdzie mężczyzna prorokowany, który przejmie kontrolę nad wszystkim i będzie rządził oraz kształtował losy świata, jak żaden inny przywódca w historii ludzkości nie zdołał tego zrobić. Ten człowiek będzie charyzmatyczny i będzie mieć zniewalające słowa, które zdobędą serca wszystkich. Jego wielka siła przekonywania zwiedzie mieszkańców ziemi, sprawiając, że uwierzą, iż tylko poprzez niego zostaną rozwiązane wszystkie problemy narodów. Prawda jest taka, że świat nigdy nie ujrzy nikogo tak potężnego, wpływowego i inteligentnego jak ten człowiek. I to wydarzy się z jednego powodu. Ten człowiek będzie miał w swoich rękach moc pochodzącą bezpośrednio od wroga naszych dusz, szatana, architekta zła. Drugi list do Tesaloniczan, rozdział drugi mówi: Przyjście tego niegodziwca jest według działania szatana, z całą mocą, ze znakami i cudami kłamliwymi. Będzie używał wszelkiego rodzaju oszustw niesprawiedliwości dla tych, którzy giną, dlatego że odrzucili miłość do prawdy, która mogłaby ich zbawić. A kim jest ten człowiek? To jest Antychryst. Złośliwy byt, który powstanie przeciwko Bogu i wyniesie się ponad wszystko, aż usiądzie w sanktuarium Pana i ogłosi, że jest Bogiem. Zrobi to wszystko, ponieważ pragnie tego samego, czego diabeł zawsze pragnął – zająć miejsce najwyższego Boga. Ale czy Antychryst już się urodził? Kiedy przybędzie na ziemię? Czy czeka jedynie na spełnienie proroctw biblijnych, aby zostać ogłoszonym tym, który zbawi świat? Dokładnie o tym będziemy rozmawiać w dzisiejszym filmie. Udowodnię Ci, że Antychryst jest już wśród nas działając, a nikt z nas go nie dostrzega. Zanim jednak zaczniemy, proszę, zapisz się na kanał i włącz dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy dodam nowe wideo. Nowy Testament opowiada, że szatan kusił Jezusa w trzech różnych momentach, podczas gdy Pan postił w pustyni, przygotowując się do objęcia swojego posłannictwa na ziemi. Po pierwsze, przyszedł do Chrystusa i chciał przekonać go, aby zaspokoił swoje głodne pragnienie, zamieniając kamienie w chleb. W swojej drugiej próbie zabrał Jezusa na bardzo wysokie miejsce, skąd można było zobaczyć całą ziemię. Wtedy szatan zaproponował mu władzę nad wszystkim, jeśli tylko uklęknąłby przed nim. I wreszcie wróg zaprowadził Chrystusa na szczyt świątyni i kazał mu skoczyć, aby aniołowie Boga go uratowali i ocalili życie w obecności wszystkich Żydów, którzy nie wierzyli, że jest Mesjaszem, wysłannikiem Bożym.
Zauważ, że we wszystkich tych trzech sytuacjach szatan oferował Jezusowi dobre rzeczy, ale w zamian chciał uwielbienia i nieposłuszeństwa wobec słowa Boga. To dokładnie to samo, co robi z nami każdego dnia. Diabeł oferuje nam wszystko, co dobre i przyjemne w naszych cielesnych oczach, ale w zamian chce, abyśmy przestali modlić się i szukać Boga. To właśnie zrobi Antychryst po tym, jak zostanie ogłoszony wszystkim mieszkańcom ziemi. Wciąż w drugim liście do Tesaloniczan, rozdział drugi, widzimy, że w ostatnich dniach nastąpi wielka apostazja, czyli opuszczenie wiary przez wielu, którzy oddali swoje życie Jezusowi pewnego dnia. Będą służyć diabłu, nawet tego nie zauważając, oddając Antychrystowi kontrolę nad swoim życiem. Słowo Pana mówi: niech was niknę nikt nie zwiedzie. Zanim nadejdzie ów dzień, musi nastąpić odstępstwo, a wtedy ujawni się człowiek grzechu, syn zatracenia. Ten występuje i wywyższa się ponad wszystko, co jest nazywane Bogiem lub jest przedmiotem czci, także siada w świątyni Bożej i ogłasza sam siebie za Boga. Ten fragment mówi, że Antychryst zasiądzie w świątyni Bożej i sam ogłosi siebie za Boga. I z tego powodu studenci Biblii, zwłaszcza dotyczący końca czasów, wierzą, że chodzi o trzeci świątynię, która zostanie zbudowana w Jerozolimie. Dokładnie w tym samym miejscu, gdzie zbudowano świątynię Salomona. Ta konstrukcja rzeczywiście będzie istnieć. Są nawet tacy, którzy twierdzą, że rządy Izraela i Palestyny rozpoczęły już negocjacje w celu przyszłego wybudowania tej świątyni, która miałaby być miejscem kultu dla obydwu ludów, a według proroctw miałaby zostać opanowana przez Antychrysta. Jednak chcę zwrócić uwagę na ważną rzecz, która jest napisana w pierwszym liście do Koryntian, rozdział szósty. Czy nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, który mieszka w was, którego otrzymaliście od Boga, i że nie należycie do siebie? Zostaliście wykupieni drogą odkupienia. Chwalcie więc Boga w swoim ciele. Jesteśmy świątynią Bożą tutaj na ziemi. Antychryst nie został jeszcze ogłoszony, ale już zasiada w sercach ludzi, kontrolując je i samozwańczo ogłaszając się Bogiem ich życia. Wiele osób nadal postrzega przyjście Antychrysta jako coś przyszłego, ale nie. On jest już między nami. Wystarczy spojrzeć na świat wokół nas, na wydarzenia, które mają miejsce, aby zdać sobie sprawę, że już zaczyna panować nad ludzkimi sercami i tajnie instalować swoje trony w nich. Żyjemy w świecie otoczonym zniszczeniem, kłamstwami, egoizmem i odwróceniem wartości. Rodziny są niszczone. Technologia pochłania nasz czas, a w niewielkim pozostałym czasie zapominamy o kontakcie z Bogiem.
Ludzie wolą podziwiać wpływowych i bogatych ludzi niż wierzyć w Pana. Mogę mówić o wielu innych znakach obecności Antychrysta, ale moja rada dla Ciebie jest taka. Nie czekaj na budowę trzeciego świątyni w Jerozolimie, ani na ogłoszenie porozumienia pokojowego między głównymi narodami i religiami. Zamiast tego czuwaj, aby nie dać przestrzeni w swoim życiu wrogowi. Nie pozwól, aby duch Antychrysta opanował twoje serce i uczynił z niego swoją świątynię. Zanim to zrobisz, musisz oddać swoje serce i życie Jezusowi Chrystusowi, ponieważ tylko On ma moc zniszczyć wroga. Pozwól, by Chrystus rządził twoim życiem, słowami i sposobem postępowania i nie bądź już jednym z tych, którzy odpadli od wiary i powrócili do życia w grzechu, jak gdyby Chrystus nigdy nie miał powrócić. Większość znaków poprzedzających powrót Jezusa już się spełniła. Mimo to wielu wątpi i mówi, że te rzeczy zawsze istniały i że przodkowie również uważali, że Jezus wróci w ich czasach. Ale musimy bardzo uważać, ponieważ teraz znaki są bardzo jasne i nie możemy być zaskoczeni, żyjąc w nieposłuszeństwie wobec Słowa Bożego. Więc jeśli jeszcze nie żałujesz swoich grzechów i nie przyjąłeś Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, wiedz, że bardzo Cię kocha i czeka na Twoją decyzję. Spójrz na to ostrzeżenie Pana dla każdego z nas. Przede wszystkim wiedzcie, że w ostatnich dniach przyjdą szydercy, postępujący według własnych pożądliwości. Będą mówili, gdzie jest obietnica Jego przyjścia, bo po śmierci ojców wszystko pozostaje tak, jak było od początku stworzenia. Lecz świadomie zapominają, że od dawna istniały niebiosa i ziemia, powstałe z wody i przez wodę, mocą Bożego Słowa. I tym samym Słowem ów ówczesny świat został zatopiony i zniszczony przez wodę. Tymi samymi słowy obecne niebiosa i ziemia są zachowane dla ognia, zachowane na dzień sądu i zagłady nieprawych. Nie zapomnijcie, moi umiłowani, dla Pana jeden dzień jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Pan nie zwleka z wypełnieniem obietnicy, jak niektórzy sądzą. Wręcz przeciwnie, jest cierpliwy względem was, nie chcąc, aby ktokolwiek zginął, ale żeby wszyscy przyszli do nawrócenia. Dzień Pana jednak nadejdzie jak złodziej. Niebiosa znikną wielkim hukiem, a pierwiastki zostaną rozpuszczone przez ogień, a ziemia i wszystko, co jest na niej, zostaną obnażone. Ponieważ wszystko to ma zostać zniszczone, jakimiż powinniście być ludźmi? Żyjcie święto i pobożnie, oczekując Dnia Bożego i pragnąc go przyspieszyć. Amen. Jeśli spodobała Ci się ta wiadomość, nie zapomnij się zasubskrybować kanału. Proszę, podziel się na Facebooku lub WhatsAppie. Rozpowszechniajmy Słowo Boże. Niech Bóg Cię błogosławi.